Witajcie, słuchajcie. Długo nie było filmików, wiem, nadrabiamy to i chyba będę robiła ich na zapas, bo czasami nie będę mogła. I mamy gościa na kanale. Ja tak <laughs> wywijam tymi rękami. Yy, ogólnie to ten gość jest słodziutki. Dobra, powiem wam kto to i się pojawi ten filmik może jutro, może, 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 może. Yy, przerwa dlatego... Zaraz wam powiem kto to. Dobra, powiem wam. Ten gość to piesek. Ale wam go pokażę dopiero chyba jutro. Mam filmików na zapas, yy, więc no. Codziennie będzie po jednym filmiku, mam nadzieję. No chyba, że nie będę mogła. Ale dobra, przejdźmy do tego, co dzisiaj będzie, bo mam takie rzeczy. Więc to oznacza, że będę się malować. Kiedyś był taki filmik z naprawdę, naprawdę dużą ilością błyszczyków. Nie wiem, czy coś tam do mnie doszło, ale no myślę, że będzie ładnie, fajnie. I wam pokażę, ile jest błyszczyków, a ile pomadek. A więc tyle błyszczyków, nie przestraszcie się tej lalki. Czekajcie, widzicie te błyszczyki? No to są wszystkie błyszczyki, bo tak sobie patrzę, nie? A teraz pomadki. Tu są błyszczyki, a tutaj są nasze pomadki, trzy. Yy, błyszczyków jest o wiele, wiele więcej. I ta lalka, ją czeszę czasami, więc maluję. Ogólnie uwielbiam się malować. Okej. Okay. Czyli tak, dzisiaj w tym filmiku chodzi o to, że będę Wam pokazywać te moje wszystkie pomadki. Jedna się wywaliła. Taka się wywaliła. No kurde, co się wywalasz? Aha. To jesteś nieprosta. Dobra, zaczniemy od pomadek. Pierwszy to jest taki kolor. Taki. I on jest ogólnie najczarniejszy, jaki mam. Mam. Ale nie na świecie, bo <laughs> jak się przestraszyłam, bo to mi zostawiło ślad. Masz się, masz się, błagam. Paluszek zawsze wam pomoże. No i po... Znowu. Dobra, postawię to na wacik. Zaczynamy malować ogólnie, to jest mega czarne i się boję, że wyjadę.
Ogólnie to możecie trochę widzieć na moich y, oczach. Ale jutro będzie filmik y, o moi, o najtrudniejszych ustach, które robiłam kiedykolwiek so, sobie. Mm. No i pierwsza pomadka. No nie wyszła troszeczkę. Oczywiście powyjeżdżałam. Dobra, można ją włożyć. Teraz zmyć ten makijaż. Nie? A, co ten wacik w sobie ma? Na koniec, Boże, na koniec filmiku będę chyba tu miała. Okej, nie wiem, czy mi wyszło, ale chyba wyszło. Ogólnie to teraz, żebym nie popełniła znowu błędu, bo nagrywam już czwarty raz. Bo raz mi nie wyszło, raz mi nie wyszło, raz mi nie wyszło i za czwartym razem nie wiem, jak będzie. Dobra, dwa, pomadka, numer dwa. Ja, jedynie to ja mam osiemnaście tych do ust. osiemnaście, siedem, jedenaście. Boże, co mi się tak myli. osiemnaście pewnie. Jeszcze trochę ci brakuje. Jeszcze siedem ci brakuje. No, ładnie. Jest moja ulubiona. I ta jedyna pomadka, którą używam. Tej nie używam. Ym, I to jest taka. Ym, <laughs> jak ja to pokazuję? Tak? Tak? No raczej nie. No tak. Taka pomadka, bo wam nie pokazałam. Złota piękna. No może nie złota, dobra. E, teraz. Kurde, jak ja to otwieram, tak. I jej w ogóle nie ma praktycznie. No ładnie. I to jest taka. Znowu tak chciałam pokazać. Ładna. I już chyba zmywam. I błyszczyki. Dobra, najpierw te trzy. One są niewidzialne, więc są takie same, tylko inaczej pachną, więc moje ulubione. Nie wiem, który jest mój ulubiony. Czekajcie, losuję. Może i to nie jest jakieś... Dobra. Losuję tego. O, arbuzik. Dobra.
Ogólnie, o Boże. Mój ulubiony to jest lód. A to mnie boli, bo sobie auka zrobiłam. Auka. Straszne auka. Teraz takie mam takie dwa, więc odkładam jeden. O, o Boże. Ten jest, jak widzicie, złamany. Więc biorę ten mniej pokrzywdzony. Dobrze. <laughs> Jak ja to pokazuję. Taka pomadeczka. Może nie pomadka. A, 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 a. Ogólnie ładnie. <laughs> No ładnie, ładnie, fajnie. E, D I Y. Nie wiem, co ja z nią wtedy robię. Chyba tak miałam na kartce ten i brokat i, i mam ładną pomadkę. Polecam, teraz mam ładną pomadkę. Idealną na sylw- Sylwestra pewnie. Sylwestra. Sylwestra. Jest takie coś? Nie ma. I jeszcze dwie pomadki. Szczęście wielkie. O Boże. Tak. Muszę wam pokazywać. Piękna. Gdzie ona była kupiona? Też nie wiem. Serio, załamujecie mnie. Nie wy, tylko firma. Zawsze powinny być tutaj. Tutaj powinny być, albo nie. Wiecie co? Tutaj powinno być napisane z jakiej firmy. Znaczek firmy, a nie, że kurde się potem dogadać nie mogę. Ała, to boli. Chyba Nivea, czekajcie, posmaruję Nivea. Zaraz do was wracam. Za pięć sekundek.